Dolar będzie słabszy, a złoty mocniejszy. Czy są na to szanse? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Dolar lekko się osłabił. Jakie są tego przyczyny? Jak oceniasz tę sytuację?
Osłabienie dolara w ostatnim czasie to przede wszystkim efekt polityki Fedu, który to no, nie spieszy się z jakimikolwiek zmianami. Ten dodruk pieniądza cały czas jest kontynuowany pełną parą, tak samo jak, nie wiem, rok temu na przykład, gdzie jeszcze było dużo bardzo znaków zapytania co do wyjścia z gospodarki z okresu tego szczytu pandemii, czy szczytu może restrykcji, o tak, wiosennych. No i, no i to sprawia, że po prostu inwestorzy, którzy liczyli trochę na umocnienie dolara, na wzrost stóp procentowych, w odróżnieniu od Europy, gdzie w ogóle takich perspektyw nie ma, no, są rozczarowani po tym lipcowym posiedzeniu. Nic nie zostało zmienione, nic nie zostało zasugerowane, że nie wiem, może za miesiąc, może za dwa miesiące. Tak naprawdę Fed, można mieć wrażenie, że Fed tutaj idzie, prowadzi spółkę z Treasury i jakby jego głównym teraz zmartwieniem jest to, żeby sfinansować rekordowy deficyt amerykańskiego rządu. Jeśli popatrzymy sobie na, na to, jak wygląda finansowanie deficytu, ogromnego deficytu już drugi rok z rzędu w U S A, to ponad osiemdziesiąt trzy procent emisji obligacji zostało w tym czasie skupionych przez Fed, więc mamy, mamy coś, co tak naprawdę mieliśmy u nas w okresie P R L u, kiedy po prostu bank centralny bezpośrednio finansował wydatki budżetowe. Jakby tu oczywiście odbywa się to inaczej, jakby teoretycznie te wydatki nie są bezpośrednio finansowane, no ale w praktyce różnica jest żadna. Generalnie um, widać, że Fed chce pomimo ponad pięcioprocentowej inflacji ten stan rzeczy utrzymać. Um, no więc ten rynek, który zakładał, że może w U S A będzie trochę inaczej niż na przykład w Europie i Japonii, gdzie, gdzie też mamy ogromne, ogromne dodruki pieniądza, no rozczarował się i stąd też takie osłabienie dolara.
Właśnie, bo Fed się zachowuje tak, jak zresztą wspomniałeś o tym w swoim komentarzu, jakby inflacja miała spaść do dwóch procent, a przecież wynosi pięć przecinek cztery procent. Czy ten scenariusz dwa procent inflacji to jest możliwy do osiągnięcia, do zrealizowania w ciągu kilku miesięcy? Czy też Fed skoryguje po kilku miesiącach swoją politykę? W jaką, w jaki scenariusz bardziej wierzysz?
No wiesz, Zbyszku, tego nikt nie wie, jak naprawdę ona inflacja spadnie, bo ona jest teraz najwyższa w, ze względu na efekt tak zwanej bazy, czyli rok temu mieliśmy bardzo niskie ceny energii, niektórych innych rzeczy i teraz po prostu one się znormalizowały, więc inflacja mocno skoczyła. Z tego tytułu te, te efekty jednorazowe ustąpią, więc inflacja trochę spadnie. Jak bardzo, tego nie wiemy i tu jest właśnie um, znak zapytania. Natomiast um, no jednak patrząc na całość gospodarki, widać wiele symptomów przegrzewania się i przy, jakby przy takiej gospodarce, gdzie, która wysyła takie symptomy, no, nie stosuje się polityki pieniężnej zarezerwowanej na apogeum kryzysu, bo mamy taką Mamy taką obecnie sytuację. No ale tak się dzieje wszędzie na świecie i jest ogromny znak zapytania, do czego to nas doprowadzi. Więc jakby z punktu widzenia walut to sprawia, że te ruchy kursów nie są duże, no bo to nie jest tak, że U S A coś robi, a w, wszędzie na świecie mamy po staremu. To i E B C, i Bank Japonii, i inne mniejsze banki centralne prowadzą względnie podobną politykę, <laughs> więc powiedzmy sobie te efekty się znoszą. Kurs walutowy to jest cena jednej waluty w drugiej, więc jeśli nie wiem, E B C i, i Fed solidarnie drukują, no to no inwestorzy nie mają za bardzo wyjścia, tak jakby szukają tego trochę mniejszego zła. Natomiast z punktu widzenia gospodarczego, no jeśli mówimy o tym, że większość deficytu budżetowego jest finansowana nie kapitałem prywatnym, a po prostu dodrukiem z banku centralnego, no to mamy nic innego jak takie ukryte opodatkowanie, tak? No bo jakby wpuszczamy nowy pieniądz, który jakby, który, za, za którym nie idzie bezpośrednio wartość, tak? Więc jakby no, w pewnym sensie jest to jak, jakaś forma dewaluacji pieniądza. No jak ona się rozkłada w gospodarce, oczywiście to jest dużo bardziej złożone. Natomiast, natomiast no to, co jest atrakcyjne z punktu widzenia polityków, to jest to, że nie trzeba tego robić ustawami, nie trzeba przepychać trudnych, bolesnych podwyżek podatków. Widzimy to dobrze w Stanach teraz, kiedy no przecież były hasła podniesienia podatków dla korporacji, dla najlepiej zarabiających i jak na razie kompletnie stanęło to w miejscu. Nie jest to łatwe do przeprowadzenia, a tymczasem można takie ukryte opodatkowanie, na którym najbardziej traci klasa średnia, przeprowadzić kompletnie bez zmian w prawie i, no i finansować w ten sposób ogromny deficyt.
W tle tych naszych rozważań jest też kwestia ceny ropy naftowej.
No oczywiście ceny ropy naftowej odgrywają, odgrywają istotne znaczenie, mają wpływ na, na inflację, ale jakby nie są tutaj, nie jest to jedyny, nie jest to jedyna zmienna. Tak jakby generalnie tutaj bardziej problem jest tego typu, że no, ponieważ mamy tak duży interwencjonizm, ponieważ gospodarstwa domowe mają dużo pieniędzy w wyniku właśnie tego interwencjonizmu, kredyt jest tani, warunki przyznawania kredytu są znów najłagodniejsze od wielu lat, no to po prostu może to doprowadzić do, do przegrzania się gospodarki. Tak jakby wydaje się, że to jest główne zmartwienie, a nie, a nie jakby wzrost ceny, ceny, ceny ropy naftowej, bo ona faktycznie jest droższa, no ale gdzie na przykład jej do poziomów sprzed, choćby z połowy, pierwszej połowy poprzedniej dekady, już nie mówię o latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy. Także, także oczywiście ceny paliw rosną, ale to, to nie jest pierwszy raz, kiedy one rosną, problemy moim zdaniem są gdzie indziej.
Długoterminowy scenariusz dla złotego? Jak będzie się, co będzie się działo z polską walutą? Zwłaszcza że mieliśmy ostatnio takie waluty, które bardzo się wzmocniły. To jest turecka lira, to jest waluta R P A. No to w tle, w porównaniu do tych walut równa zmiana na złotym jest bardzo skromna jak dotychczas. Dlatego się chciałem zapytać o długoterminowe bardziej perspektywy.
Tak, no nam, nam wydaje się ciąży trochę euro, bo jakby waluty z naszego regionu są zawsze dość mocno skorelowane z tym, co się dzieje z euro, a tutaj mamy E B C, który no jeszcze ostatnio, nawet o tym mówiliśmy, podniósł cel inflacyjny, nie zamierza w ogóle korygować swojej polityki, a jeśli już, to będzie ją jeszcze rozluźniać, więc, więc tutaj no to ciąży tym europejskim walutom takim jak złoty. No oczywiście też nie pomaga fakt, że u nas nie, nie szykuje się na, w ogóle, w ogóle jakby nie ma mowy o podwyżkach stóp procentowych pomimo pięcioprocentowej inflacji. To też jakby ciąży naszej walucie. Także ten kapitał faktycznie uciekający od dolara omija ten nasz region, wybiera bardziej tak zwane egzotyczne waluty rynków wschodzących, no, które mają wyższe stopy procentowe i oferują w związku z tym tą przystań bardziej atrakcyjną.
Co dzieje się na rynku walutowym? O tym rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia, Przemku.
Dziękuję serdecznie nawzajem.